Ciebie. Dawaj, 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 kręć, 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 kręć.
Coś ładnego idzie.
Idzie coś ładnego?
No.
Pokaż. Jest. Piękny. Lin. Gerard, lina masz.
Jaki piękny lin.
Zwijaj kij.
Ja cię kręcę.
Zwijaj kij.
Ale lin.
Trzymaj go.
Ale, ale duży, kurczę.
Masz lina. <laughs> Piękny linek.
No.
Piękny linek.
Pierwszy w ogóle w życiu.
No twój pierwszy lin.
No, nie wiedziałem, że jeszcze są na moczydle.
Ja tak samo. Były, się zmyły. Dobra, poczekaj. Zmierzymy ile ma. Zmierzymy ile ma, tylko chwila przerwy. No ile ma?
dwadzieścia siedem.
Zbliżenie. Pięknie, dwadzieścia siedem. Pokaż ty mi się teraz. <laughs> Mój czempionie. dwadzieścia siedem linek. Dobra, bierz w ręce. I co? Wypuszczamy tam.
No.
Idziesz, idziesz, idziesz. To z szacunkiem go wypuszczasz? Czyli buziak? No. Potrzymaj go trochę, niech... O, poszedł. Gratulacje, synuś. Junior. Graty. No. Jest, dwadzieścia siedem linuś.